Powiedzieć wam kawał?
Nie.
Dlaczego?
Dobra, mów. No mów.
Czekaj. Czekajcie, myślę.
Chuj ty, wrócę za 12 godzin.
Ale to zabawne, nie posikaj się, wiesz co? Bo ja się prędzej posikam.
To był ten żart?
Nie. Jeszcze nie.
Co ty tego teraz wymyślasz? Wymyślasz?
Tak.
No to gratuluję.
Zobaczysz, co się o swojej babci dowali.
Nie. No więc. Jedzie sobie facet ciężarówką. Nagle widzi, że na poboczu siostrzyczka zakonna łapie stopa. No to zjeżdża, otwiera drzwiczki i mówi. Niech siostra wsiada, ja siostrę podwiozę. Jedzie dalej. Po pewnym czasie siostra patrzy na niego pożądliwie i głaszcze mu udo, mówiąc. Wy kierowcy to się macie dobrze. Widzicie panienkę, zabieracie ją do kabiny, zjeżdżacie na pobocze, hop w krzaczki, robicie co macie robić i jedziecie dalej. No, kierowca tak się dziwnie na nią popatrzył, ale nic, jedzie dalej. Po pewnym czasie znowu czuje przesuwającą się rękę po jego nodze i słyszy. Wy kierowcy to macie dobrze, bierzecie panienkę, hop siup w krzaczki, jebanko i wyjeżdżacie w trasę. No to kierowca tak się na nią popatrza, zjechał na pobocze, bierze ją w krzaczki i ma już zacząć robić, co miał robić, gdy siostrzyczka zakonna mówi. Tylko proszę w odbyt, bo jak przyjeżdżam na plebanię, to księdza przesprawdzać jestem jeszcze dziewicą. Kierowca zastosował się do jej prośby i wali, wali, wali. Kiedy już skończył, wjechał na trasę, siostra znów głaszcze go po nodze i mówi. Wy to kierowcy się macie dobrze, a my pedały to ciągle musimy kombinować. Rozumiesz?
No, rozumiem twój problem. Na pewno musisz być nieszczęśliwy w życiu.
Tak, to ja byłem tą siostrą zakonną.
To była taka,
Stary, ty tak, ty tak nie kombinuj.
to była taka anegdota, czy co?
A ty byłeś, a ty, a ty kolego byłeś tym y, kierowcą.
Co ty gadasz?
Najpierw musiałby sobie kupić, <laughs> najpierw musiałby sobie kupić samochód.
To samochód.
Kupić.
Kto?
No on.
Nie ma?
Nie.
Ja, ja tylko lecę na czarnym BMW. Może być y, srebrny. Mm.
Mm. A Marcinek, a jak,
Słucham?
a jakie najbardziej auta lubisz?
Słucham?
Jakie najbardziej auta lubisz?
Mówiłem, że BMW. Nie znasz angielskiego?
Nie.
BMW.
A, to jesteś bardzo wymagający.
Nie. Może być jeszcze Cinquecento.
Ale wiesz, mam kilku znajomych, którzy mają BMW.
Prawda?
No.
Mężczyźni?
No.
Daj namiary.
No to musisz przyjechać tutaj do Szczecina.
No takiej zadupie.
Nie, nie zadupie.
Zadupie, zadupie.
Przenocuję cię.
Ogon śledzie, syfem jedzie.
Skąd ty takie głupie rzeczy znasz?
Bo znam.
Geje nie powinien takich rzeczy znać. Geje to raczej chodzą na parady, a nie...
Słuchaj, laleczka. To się mi tutaj, no, dobra, dokładnie. Jeszcze jeden kawał wam powiedzieć?
Nie, nie.
Dlaczego?
Bo są głupie.
Ja chcę powiedzieć wam kawał.
Chcieć to nie znaczy móc.
Ale ja chcę, będę czytać. Tak, bo ja czytam wam z neta, oszukałem was, ha, ha, ha.
No. No.
W, w dyskotece rozmawiałem dwie osoby. Wspaniale tańczysz, ty też. Wspaniale obejmujesz, ty też.
Zamknij się już, błagam.
Wspaniale całujesz, ty też. Mam na imię Darek, o Boże, ja też. Nie, bo ja mam na imię Marcinek. Z dupy młynek.
O Boże, ja też.
Myślałem, że mam na imię GOSIA. You're so beautiful. A twój kolega mówi po angielsku?
Mm. Nie, nie wiem. Raczej nie. On nie jest taki mądry.
Mm, pedał.
Shut your fucking morda, debilu.
Ja się tylko, ja się tylko odpłacę, ty też mnie tutaj tyrałeś.
O, bardzo. Normalnie, normalnie, y, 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 fuck you, motherfucker. I co, dostałem ci?
Jesteś idiotą.
Twoja stara też, że cię urodziła. Musiała chyba upaść na główkę. I to zatkało ruskie kakao?
Tak.
Pedalskie.
Chcę sobie wszczepić implanty.
Ej, ale serio, twoja mama cię toleruje?
Mm. Nie, mieszkam u babci.
Nie dziwię się jej też.
Ale babcia mnie kocha, piecze mi ciasteczka. Poszła spać niedawno.
No to może ty też idź spać, co?
A może ty pójdziesz spać?
Nie, ja nie pójdę, bo mi nie piecze ciasteczek.
Jestem za zapałkami?
Ale mi babcia nie piecze ciasteczek, to ja nie muszę, wiesz.
O Jezu, o Jezus, o Jezus, nie być taka mądra, bo głupich zabraknie.
Chyba głupich jest właśnie za dużo w tym momencie.
Nieprawda.
Prawda.
O Boże.
Ach, a jak przyjemnie, la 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 la.
Idę spać, bo jesteś takim kretynem, że cię słuchać nie mogę nawet, człowieku.
To po co mnie słuchałeś przez godzinę?
Kurwa, jaką godzinę naucz się liczyć, cepie.
Aha, no to, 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 no, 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 no.
Nie wiem, kto cię spłodził, ale to naprawdę musi być jakiś noblista, naprawdę.
No właśnie jego, jego ten, stary się nauczył liczyć.
Ale nie, nie mówię o Elwinie, tylko o tobie.
Aha.
Dwa pedały cię jakieś spłodziły, stary.
A ty spłodził y, y,
Tak, kurwa, jesteś kretynem.
to pies.
Nie ogarniam cię. Jesteś idiotą, masz jakieś 15 lat pewnie i kurwa nie masz kolegów.
No dość, ty skąd wiedziałeś? No sranę masz. Mam 19 lat, jestem poważnym studentem informatyki.
Tak, kurwa, studentem. Myśl człowieku.
Co myśl?
Masz 19 lat i jesteś studentem.
Tak, bo jestem taki mądry, że dali mnie wyżej. Mhm.
Ej, można mieć 19 lat i można być
No właśnie, pustaku. Ogarnij się, ogarnij się, koleżko.
Nie wyzywaj go.
Bo co, kochasz go?
Tak, całym sercem.
Wielka, zakochana w tym pedale. Szukaj prawdziwych mężczyzn jak ja.
Ale ja nie mam jaj, żeby się w tobie kochać.
O Jezus, jakie cwaniara.
Idę od tej plagi społeczeństwa.
Nie dalej. Goodbye, my lover. Smoknij mnie w zadek i powiedz za kuku.
Czekaj, jeszcze się...
Poszedł już czy nie? Wywal go.
Czekaj.
Wywal go z tej rozmowy. Nie chcę go znać.